Gdzie Mr. Hayes?
Jestem, jestem! Kocham was!
Stylistka!
Nie płaczaj, dziewczyno.
Gotowy?
Zawsze. <clears throat> Na Vivus.pl bierzecie pierwszą pożyczkę do 3000 raz dwa. Czyli bardzo szybko. O, tak.
No i?
I RRSO 0%. Weź.
Cukierki, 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 chipsy o smaku papryki, babka, babka druga, babka trzecia, babka czwarta, ciastka jedne za darmo, dwa opakowania za darmo, jogurt biały naturalny, jogurt biały naturalny, jogurt biały naturalny, jogurt biały naturalny, bocek wędzony, kaszanka, kiełbasa, ryba po grecku, ryba po węgiersku, leco rybne, ryba po grecku, szynka, dwa cebulowe małe, ciastka, jogurt grecki, chipsy o smaku śmietankowym, chipsy o smaku paprykowym, serki topione długie, jedne są naturalne, drugie są ze szynką. Serki długie, naturalne i ze szynką i serki topione krótkie. Plotki, dwa sery w plastrach, kiwi, jeden chleb, drugi chleb, trzeci chleb, czwarty chleb, piąty chleb, nowy tygodnik tucholski, napój jeden w butelce, Mirinda Mix, to jest napój Cross, napój Junior dla sportowców, napój Junior Power dla sportowców, napój For Runners, woda naturalna do picia, napój Lipton, napój żółty, napój Krzyś, Pepsi, napój niebieski, dwa plusy, napój w kartonie, mandarynki, mandarynki, kiełbasa, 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 chleb, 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 kawa Inka, chleb, kawa cappuccino, herbata w granulkach słodka, tabletki APAP Extra na ból głowy, tabletki na gardło, tabletki APAP na ból zęba, kiełbasa, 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 dwa bułki, dwa bułki, bułka, kiełbasa, pomaranc, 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 dwa jabłka, jabłko, pomidor, dwa jabłka, dwa jabłka, dwa pomidory, dwa pomidory, dwa pomidory, dwa pomidory, dwa jabłka, dwa jabłka, jabłko, pomidor, dwa pomidory, dwa pomidory, ogórki, dwa grejpfruty, grejpfrut, kotlety, kotlety, mielone na klopse, mielone na klopse, banany, cola, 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 cukierki, piwo Henken, papierosy dla mnie, karta z plusa, doładowanie, dwa razy po 50 zł, zapalniczka, tytoń mały, papierosy jedne mocne, jeden napój puszka, Tiger, Cross Cola czerwona, Pepsi duża puszka niebieska, Red Bulla, Tiger, Cross, Tiger, Helena Grażyna, Helena Grażyna, Tiger, Rockę Stary.
Do 3000 zł na Vivus.pl. RRSO 0%. Vivus.pl.
A co pan tam ma?
Nic. Coś mi się tam przykleiło.